Czekajcie, łyka Monstera sobie muszę wziąć. Stary leży najebany na wersalce. Stara wpisuje sobie kod zabayt. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, co nie użyły kodu żaba ty. Wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem się tu z najlepszym kodem zabayt. Twój stary nie użył, jest obsrańcem. No halo, halo wariaciki, P2000 Królewski Barok. Dzisiaj tak jak królewski odcinek od żaby do wygrania ten skinek w stanie w Factoryniu. Także łapeczka, komentarzyk, subik na kanale, na filmiki do końca dobijajcie. Elegancko, sztajmy, żeby tego skinka wygrać. Wypiłem sobie blaczka, zajebiście czuję, naładowany, pompa jest zajebiście, zajebanie, konkurs na kostkę, tą piękną oczywiście informacja na Discordzie, kanał Kosa, konkurs podać na Gierza, podłoga założenia, link w opisie tej skiny, na blika PayPala przyjdzie, się odzywajcie i dzięki mordy za aktywność. Mateo, Niko, VPG, Bartek B, dziękuję bardzo za komentarz, Gekon, ten komentarz mnie rozpierdolił, <laughs> postro mordo, Kerel, X Gogen, Rezexer, bardzo ważna żaba, zrobimy to, zrobimy to, Shimakio, Łukasz Kaczy, Bartusz, Dawid, Foriozek, Jeremi Masuo, Golden Bankowiec, Priyanka, widzę, że jakiś bot chyba. O Jezu, jakieś boty się wjebały na rejon. Rezexer, FC, Łukasz Kaczy, dzięki mordy, że Mixer Doktor Raczy, jeszcze dziękowałem w poprzednim odcinku. Dzięki mordy, że jesteście. Kocham te filmu ciebie, miło mi mordeczka, ja was wszystkich kocham. Jesteśmy na Casehugu, się wariaciki, nowy, świeżutki, dopiero co dodany, chwilkę temu, jeszcze 0 uczestników, konkursik na Desert Eagle Kumiho Dragon, minimal 11 zł wpłata poprzedni. Na SSG Big Irona, kod promocyjny, oczywiście taki jak zawsze, żaba 20% bonusu do doładowania. 4 zł na start bonus powitalny, jak pierwszy raz kodu. Oczywiście możecie udział w tych dwóch konkursach, przypominam o natychmiastowej możliwości natychmiastowej wpłaty skinami już teraz. No i darmowe skrzyneczki też warto sobie otwierać. W ogóle to lecimy sobie z kolejną eventówką. Wild Ride, troszeczkę droższa skrzynka. Pomyślałem, że dzisiaj jak dobrze pójdzie sobie 2 na 2 bitewki porobimy pociśnieniem, bo tam tych bitewek 2 na 2 nie było, a gdzieś tam jestem ich wielkim zwolennikiem, także tak sobie to wykombinujemy, lecimy z tematem. Ktoś trafił, ten cookie to w ogóle natrafiał w chuj tych skinów. Bo gdzie nie wejdziemy, to jest ten cookie. Tutaj ziomeczek fakera pokazuje. No dobra, otwieramy, próbujemy. Oczywiście w komentarzach możecie pisać propozycje na odcinki do 150-200 zł. Jak coś pomysłu zrobię kostkę, otrzymujecie ode mnie drobny upominek w postaci skina Melon Drama. Drama, niezła drama. Dramy w związkach to jest w ogóle hit wariaty. Ostatnio właśnie tego rozmowę prowadziłem z koleżanką. Też chyba dużo raz na kanale się ten temat pojawił, że jak z jakich... Zobaczcie, kurwa, wariacy, w poprzednim odcinku wam mówiłem też na przykład no, o tej sytuacji aktualnie dzisiaj w Polsce, która się dzieje z tymi dronami, które przyleciały nad Polską, nie? W pewną, tam pokazałem w poprzednim odcinku, możecie wejść zobaczyć, wpadł dron, uderzył tam w miejscowości Wiśnica chyba, dokładnie pamiętam, zniszczył całą chatę, rozjebał się dron właśnie, zniszczył całą chatę, kurwa, ktoś nagle z dnia na dzień po prostu stracił, kurwa, miejsce zamieszkania swoje, swój dom, swój dobytek. To, co tam miał, kupił, wypracował ciężko, kurwa, tak, bo no ktoś może też jest jeszcze nie temat, <laughs> to widzicie, ja tak lubię między tematami starać, bo jestem strasznie analitycznym umysłem, ale już chcę przy tym temacie zostać i to jest, kurwa, problem, to jest prawdziwy problem, to jest naprawdę, to jest powód do tego, jo, jak ładne skinki dało, żeby, kurde, się nie zamartwiać, no coś zrobić z tym, nie, ale to jest problem.
Gdzie naprawdę można się zdenerwować i coś tam z tym kminić, działać, próbować, wiadomo, i podnieść to może nerwy każdemu, ja na pewno też był wkurwiony, a ludzie, kurwa, melondrama, dramaty, kurwa, w związku, bo nie odpisał po 10 minutach, kurwa, albo bo spojrzał na nogi innej dziewczyny, bo tej, kurwa, dał lajka, bo tamtej dał, kurwa, reakcję pod zdjęciem, bo tej, nie wiem, kurwa, na Instagramie rolkę polajkował, <laughs> czy takie pierdolenie, nie? Mnie to rozwala zawsze wariaty. Tyle wam powiem, to jest hit naprawdę dzisiejsze czasy. Strasznie ludzie mają do siebie takie dziwne podejście. No mówię o relacjach damsko-męskich. Przede wszystkim P2000 Fire Elemental, bardzo ładny skinek, bo ten co dzisiaj zabrałem jest podobny, jest troszeczkę tańszy, ale ogólnie nawet ludzie do siebie nawet niekoniecznie w relacjach damsko-męskich, we wszystkich relacjach nie są te problemy. Ja jestem osobą starającą się zawsze tego unikać, szukać pozytywnej energii. Mam takiego wariata, ziomeczka, który zawsze tą pozytywną energię daje. Rafał to jest taki świr, który no nie zawsze uśmiechnięty, nie? To jest w ogóle jedna osoba, którą znam. Tak myślę, wjechałbym sobie full tych P90 USP-ki, full, ostatnio dużo wjeżdżamy, tych rzeczy, lecimy sobie full te USP-ki. Rafał to jest jedna osoba, którą znam i tego Skillancera. No idealnie na to wychodzi 9 groszy więcej. Po prostu jest zawsze uśmiechnięty. Czy są problemy, czy coś się dzieje, a działo się nieraz tam silne sytuacje życiowe. Zawsze uśmiechnięty, zawsze do ludzi zagaduje, zostawić go na minutę, zaraz gada z 5 osobami tutaj. O, USP Blueprint nam polecił, jakie fajne rozdanko w ogóle na początek wjechało. Jeszcze koronka wjeżdża na Leon, koronowanie na króla, Lamine Yamal po strzelonej bramce w ogóle, nie? Taka ciekawostka, też Blueprint poleciał. Aha, w ogóle zobaczcie hit, że poleciał nam Blueprint, a potem nam poleciał też Blueprint z koronki, więc tutaj nieźle, nieźle to wygląda. No dobra, w każdym razie już tutaj na ten moment jeszcze połowa bitwy nawet nie jest, a już mamy zwrot. Ale bardzo słabe było tam to rozdanie, to troszkę lepsze, ale też słabo, coś tu SPki zawodzą. W ogóle jak już ten, mówimy o tych sprawach, to cieszynka mnie rozjebała golfowa, nie? Tutaj ma tego Kesha i Lewandowskiego, nawiązanie do Michała Probierza. Tutaj Probierz został pociśnięty w insze, <laughs> jak sami słyszeliście w poprzednim materiale. USP Cortex tutaj. Ojojoj, bot fajn namieszał, jeszcze dostał koronkę, kurwa, to jest zły znak. I jeszcze USPK tego, no dobra, Joe Breaker, 27 zł. My musimy tutaj wyrwać koronkę, jak coś chcemy podziałać. Nie wyrywamy aha, 3 koronki pod rząd. Bot fine to jest ewidentnie, kurwa, no coś tam musiało być ewidentnie zakręcone. Wow, USP Serum. 250 zł ten skin kosztuje, USP Serum w stanie minimal wear, nie jest Factory New. 414 zł. Ja wiedziałem, że dobrze by było dać te USP-ki, no ale no nic nie dało, drudzy w kulach byliśmy. Ostatnio jesteśmy często drudzy w kulach. 2138, 2137 by było, to by wiadomo jaka to była liczba. Mniejsza o to, dobra, lecimy dalej. Kolejny Wild Ride'ik. Ja w dobrej energii, w pozytywnym humorku. Nagrałem ten odcinek, idę go montować. Mamy tutaj rojalkę. Tu będzie kosa, jak chuj. Tu są same kosy na tej rojalce, zobaczmy. Mamy rojalkę na tej skrzynce. Oj, będzie grubo. Będzie na pewno batla na 2 na 2. To jest pewne. Jest Deagle Print Stream czy kosa. Deagle Print Stream 284 zł. Bardzo ładny skinek. Robimy sobie jakąś batelkę 2 na 2, bo mamy bardzo fajne możliwości tutaj w tym przypadku. Jadę sobie zaraz do dziadka, jadę sobie po piweczka zero, po kurczaczka, po kolkę, więc na sportowo wariaty wjeżdżam, rozjeżdżam, steka sobie zjadłem. Energia w niebo, jak mówiłem, bleka wypiłem. Dobra, tak myślę.
Play off. Kurde, ja bym pograł. Gramy tematyczki, gramy tematyczki, gramy emeczki. Na pewno zagramy sobie tak. 8 emeczek sobie zagramy tutaj. Myślę, że kurde, to jest spoko. Czy mi nie złapało? Nie, nie złapało mi, chuj, jeszcze raz. Zagramy sobie 8 emeczek. Idziemy sobie w dół. Już tego nie zaznacza, więc okej. 8 emeczek. Coco loco to jest nowa, Gigabuła, AFK. AK-47 tak z 4 z 5. Aha, bo my już mamy 284, to już nie zawojujemy, to może tak, damy dwie AWP-ki, ale ujmiemy tych emeczek trochę, na przykład 292, coś takiego, 280, 4 złote więcej. Teraz tak, to jest 26, to jest 44, dobra, to co? Dobra, wiecie co? Chuj, tam damy więcej, nie widzieliście, 8 zł <laughs> więcej dodałem, ale damy tu 2 na 2, nie? I sobie CTK weźmiemy, no i tworzymy create klasyczną, nie? Damy sobie CTK, od razu szybciej jest, także spokojnie, trzeba tam przeklikiwać. Classic 2 na 2, no przecież losowy bot, raczej nie będziemy na potencjalnych oponentów. Ała, sobie nosa rozdarłem, kurde. Katar mam, bo cały czas ten katar mam, nie schodzi mi. Dobra, pierwsza średnia, przypomnę, że 2 na 2, więc tutaj te dropiki muszą być solidne. Leci koronka, to jest bardzo zły znak w battle 2 na 2 na tematyczce, to jest bardzo zły znak. Living Color Belens Kingstonego, 47 zł, no niestety na prowadzeniu są nasi rywale. Zobaczymy, tu musi nam jakaś koronka wlecieć obowiązkowo, tym bardziej przy takich słabych, bo na razie bardzo słabe są te dropy. Tutaj no troszkę lepiej, ale nadal to jest słabo. To 2 na 2 to musi naprawdę fajnie tutaj dawać. Gdzieś tam te koronki przelatują. Oj, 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 magnezjum. No Factory New, tylko dlatego, że to jest Factory New. Te Factory New ostatnio taką robotę robi, że to jest masakra. Daję im, daję im mocno. Przewaga ponad 100 zł dla oponentów. Tutaj, a myślałem, że to jest Jaguar, a to Oliwka, Oliwka, kurde, Brazil, nie? Wjechała jeszcze. Battle Square, jest tutaj szansa, znaczy szansa, jest okazja, jak to Szpakowski mówi, troszeczkę odrobić. Tutaj też troszeczkę odrabiamy, ale minimalnie. Nadal mamy 40 zł straty, też kwota średnio na ten moment wygląda. 30 zł Legion of Anubis. Tutaj nawet w przypadku wygrania na ten moment jesteśmy na minus, a to będzie zły znak. Co to jest za skin? Tu koronka wjechała. Nie mam pojęcia, co to jest za skin. Tu jest koronka i niestety dla nas demolka. Stówka. Vadicamo Grey, niezły Grey, kurde. Ten Grey chyba z 365 dni Greya, znaczy z tego filmu 365 dni. Coś tam był ten Grey, tak dobrze mówię? A jakby koronka na koniec na WP wjechała, byłoby fajnie. Jest wygrana. 349, tam się w ogóle ta kwota nie wiadomo kiedy uzbierała. Niestety nie dla nas. 6 zł tutaj tego, więc całkiem spoko. No dobra, robimy sobie ostatnią batelkę, nie? 1% szans drogą była na tamtego skinka. Do trafienia. Neon Rapid. No jeszcze raz otworzymy tam chuj, żeby było na koniec coś fajnego. Sorry, Waracek. Lekkie oszustwo, zatrzymaj się, jest Aquamarine Revenge. I jest 175 zł. Pięknie, pięknie. Więc na koniec dwie batelki 2 na 2 będą na koniec. Myślę, że zajebiście wyszło, akurat że tak zrobiłem. Że lekkie dwa dzisiaj oszustwa zrobiłem. Hashtag żaba, o, żaba. Czekaj, nie, bo to będzie brzydkie. Hashtag, a chuj, hashtag jaki tam, nie wiem, dajcie.
Hashtag żaba świr. O, żaba świr. Żaba świr hashtag. Dzięki wariaty. Oglądajcie z hashtagu, będziemy pisać dodatkowego skinka. To jest dla aktywnie oglądających osób. Aktywnie oglądających widzów. Dobra, może One Case Battle'a, bo czas już antenowy jest spoko. Plan B, czekajcie, zostaje 17. Za 17 co my możemy wjebać? Tigera Bonzo możemy świętej pamięci wjebać. No i plan B, nie? Plan B Miami, San Francisco, Hollywood. Fajna nuta, słuchało się. Aż sobie dzisiaj puszczę ją na trasie. Dobra, no tam 40 groszy mniej. Okej, to... A to nie zagram na dwóch, to sobie na czterech po prostu normalnie zagramy, bo do tych bitewek 2 na 2 miał być dwa pod rząd, dwie bitwy 2 na 2, no troszeczkę znowu oszukałem dzisiaj was. Musicie mi to wybaczyć. Tragedia, pierwsza skrzynka, no a tutaj kaczyk. Jest taka, a bo ja patrzyłem jak 2 na 2, ale tragedia w ogóle, słabiutko dała ta skrzynka. Cóż, to ma tyle, dzięki mordy za film. Trzymajcie się następnego, elówka.